siedemnastego stycznia. Nie, szesnastego dzisiaj jest. szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj wyjeżdżamy. Wracamy z Krupówek. Rozpadało się tutaj jeszcze. Piekło nam się dzisiaj, nie poszliśmy na łyżwy, ale za to były, była sala gier. Sorry, zacina tym śniegiem. Coś powiesz, Basiula?
Yy, idźcie przodem, idźcie. No nic, szkoda w sumie.
Jako podsumowanie?
Fajnie było. Jeszcze nie chcę wyjeżdżać, ale byliśmy prawie tydzień chyba, tak?
No bardzo.
Czy tydzień?
A nie więcej?
Tydzień. Eee, no to tydzień.
No we wtorek, tak?
Eee, no super. I pogoda się udała.
Wszystko.
Towarzystwo się udało.
No.
To wszystko było ekstra. Ale to nie koniec jeszcze ferii, przecież nie koniec naszych atrakcji feriowych, także nie ma co płakać.
Ale sypie. No tak.
Ale fajnie, naprawdę fajnie było.
Tak jest. A teraz sypie tak, że aż się ciężko gada. Może jakaś kawka faktycznie.
Nie ma kawki.
Ale na jakiejś stacji.
A. No. Chociaż teraz jestem tak najedzona.
Jakiś taki oklapły jestem, co?
Jestem tak najedzona, że jak sobie pomyślę o kawie, to nie.
To się zobaczy. No dobra, to co, tutaj kończę, nie?
No.
No i czas się zbierać, proszę Państwa. Ale ja to jeszcze, wiesz co? Yy, gdzie to żarcie jest?
Mam.
Yy, tu jest kurtka, Władzia.
Ja się nie wiem, jak ja się mam z tym
Plecaki.
Tamte mogą leżeć im po...
<clears throat> No, Mercedesy są oba, tak.
Ale ten Matyldy mogę schować, bo normalnie ten kot położę na tym, na, na tobie, co?
I co, czekamy na nich, nie?
No poczekamy chwilę. No to wystartowaliśmy. Tego nie widać teraz, ale musicie uwierzyć. A może trochę widać, że sypie tak naprawdę konkretnie.
No.
Zresztą droga od razu jest biała.
Dobrze, że na tych łyżwach nie jesteśmy.
Tak, dobrze, że...
I co, wyskoczymy tutaj po jakąś kolę czy coś tam?
Tak, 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 tak. Dobrze, że już dzisiaj te łyżwy nie doszły do skutku, bo to nie byłoby nic przyjemnego.
Jakieś picia?
Cholera, nie ma jak.
Zajęte wszystko?
No tak słabo.
Albo tato, jak on wyjedzie,
No dobra. To zaraz wrócimy do Was jeszcze. Może z tym nagrywaniem.